Hej czołem, mamy pierwsze efekty działań Donalda Trumpa, czyli ataku na Wenezuelę. Jednym z efektów tego ataku są zbrojenia nuklearne, ponieważ niektóre państwa okazuje się, że się przestraszyły, no i ten atak na Wenezuelę okazał się pretekstem do tego, żeby sprawdzić swój potencjał nuklearny. No ale Donald Trump okazuje się, że nie chce skończyć na jednym państwie, apetyt rośnie w miarę jedzenia, więc postanowił, że chce więcej. No i kto następny po Wenezueli? Mamy już informację, że może to być Meksyk, że może to być Kolumbia. No i pojawił się temat Grenlandii, który gdzieś tam troszkę emocje związane z Grenlandią na początku prezydentury Trumpa opadły. No ale temat powrócił. Stany Zjednoczone nadal chcą Grenlandii. Nawet pojawiły się grafiki pokazujące, że Grenlandia w barwach amerykańskiej flagi, że jest już własnością Stanów Zjednoczonych. Jak będzie? No zobaczymy, aczkolwiek no widać, że napięcie rośnie. Zobaczymy jak będzie. Ale nie chodzi tutaj też, nie będzie, może tak, nie będzie tak łatwo z tą Wenezuelą. Trzeba przyznać, że ta akcja była szybka, udana, no i tak naprawdę obyło się bez jakichś tam poważnych ofiar, zniszczeń i tak dalej. Ale no są takie sygnały, że niekoniecznie może być po myśli Stanów Zjednoczonych, ale zaraz sobie do tego oczywiście przejdziemy, do omówienia tych aspektów, konsekwencji tego ataku Donalda Trumpa na Wenezuelę, konsekwencji ataków Stanów Zjednoczonych na Wenezuelę, ale zanim przejdziemy do tego, to dajcie na początek kciuk w górę, komentarz taktyczny, zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie materiał, no i zapoznajcie się z tym, co jest w opisie pod filmem, bo dzięki temu, że przy okazji skorzystacie z moich usług, no mogę tutaj te filmy dla Was kręcić. A w opisie pod filmem macie m.in. sklep z koszulkami, z bluzami, z motywem wojskowym, patriotycznym, link do zakupu książki Przygoda Kobiety w Wojsku dla wszystkich tych, którzy gdzieś tam planują związać swoją przyszłość z wojskiem. No najpierw zobaczcie, co może Was spotkać. Macie też tam pakiet pism do wojska, odwołania od kwalifikacji, od ćwiczeń wojskowych i tak dalej. No i konsultacje wojskowe, no i oczywiście jeszcze szkolenia wojskowe online. A w tym roku, przypominam, będą na pewno praktyczne. Intensywnie pracujemy nad terminami, już niedługo terminy. No ale przejdźmy sobie do szczegółów dzisiejszego tematu. Kto Tutaj planuje zbrojenia nuklearne, kto reaguje na atak Stanów Zjednoczonych na Wenezuelę. No tutaj Kim Jong-un się troszkę, że tak powiem, przestraszył. No i też chciał pokazać, że ma jakiś tam potencjał, się nie boi. Okazuje się, że Korea Północna pierwsze testy w 2026 roku zaczęła najnowocześniejszych pocisków hipersonicznych, które zdolne są oczywiście przenosić głowice nuklearne. Czym są te pociski hipersoniczne? Tutaj nam wyjaśnia m.in. Onet. Broń hipersoniczna porusza się z prędkością co najmniej pięciokrotnie przekraczającą prędkość dźwięku i może manewrować w locie, co znacznie utrudnia jej śledzenie i przechwycenie. W ostatnich latach technologia ta była używana bojowo, m.in. na Ukrainie. Aż dziwne, że Onet napisał na Ukrainie przez Rosję. No lekko się pomylili. Znaczy dobrze napisali, w sensie po polsku, ale przeważnie piszą po nie wiem, po ich niemu. Na Ukrainie przez Rosję, z którą Pjongjang zacieśnił współpracę. Tutaj jest cały artykuł Onetu odnośnie tego, że Kim Jong-un tam wystrzeliwuje pociski hipersoniczne, testuje swoją broń jądrową i tak dalej, i tak dalej. Link Wam podrzucę w opisie pod filmem, jakby ktoś się chciał zapoznać z całością artykułu. Słowa Kim Jong-una po ataku Stanów Zjednoczonych na Wenezuelę. Ostatnio dokonano ważnych osiągnięć w zakresie praktycznego przygotowania naszych sił nuklearnych do rzeczywistej wojny. To bardzo ważna strategia, aby utrzymać lub rozszerzyć silne i niezawodne odstraszanie nuklearne. Przyspieszenie zbrojeń wymuszają niedawny kryzys geopolityczny i różne okoliczności międzynarodowe. Kim Jong-un nie powiedział wprost, że przyspieszenie zbrojeń to wymusza atak Stanów Zjednoczonych na Wenezuelę, tylko ładnie to tak dyplomatycznie powiedział, że niedawny kryzys geopolityczny. Oczywiście to jest wprost nawiązanie do ataku Stanów Zjednoczonych na Wenezuelę. Różne okoliczności międzynarodowe. Ale spokojnie, Kim, nie masz co się martwić. Ja jeszcze raz wyjaśnię po prostu, kto może się martwić, jeżeli chodzi o ewentualne przywracanie demokracji przez Stany Zjednoczone. No wiadomo, że w Korei Północnej nie ma tej demokracji, no ale Kim Jong-un nie ma co się martwić, że tam Stany Zjednoczone wjadą i będą chciały przywracać coś demokracji, ponieważ Korea Północna ma broń jądrową, a państwa z bronią jądrową nie obowiązuje demokracja. U nich nie musi być demokracja. Państwa, które nie mają ropy, też nie muszą mieć demokracji. No jak masz ropę, to twoja demokracja może być przywrócona, a nie demokracja będzie zagrożona. Także uwaga, ci, co mają ropę, mogą czuć się zagrożeni. Ci, co nie mają broni jądrowej, też ewentualnie mogą czuć się zagrożeni. Dalej.
Państwa, które zagrożą hegemonii dolara, też mogą być zagrożone. No i państwa, które dorównują potencjałem militarnym Stanom Zjednoczonym, no to te są bezpieczne, tak? Czyli masz broń jądrową, nie masz ropy, dorównujesz potencjałem militarnym Stanom Zjednoczonym. Tutaj oczywiście mam na myśli Chiny, prawda? A niektórzy mówią, że nawet Chiny przewyższają Stany Zjednoczone potencjałem militarnym. No tutaj kwestia sporna, nie będziemy rozstrzygać, kto ma większego siusiaka, nie? Dalej, kolejne cele Trumpa, jeżeli chodzi po tym ataku w Wenezueli, nie ma co ukrywać, że operacja Stanów Zjednoczonych no, była szybka, zakończona sukcesem. Donald Trump no, potrzebował takiego sukcesu, teraz jest po prostu mistrzem świata i okolic. Udało mu się to zrobić szybko i tak naprawdę bezboleśnie, ładnie to zrobił. Operacja specjalna Stanów Zjednoczonych zakończyła się, nie wiem, w 2 dni, w 3 dni. No a Putin, cholera, nie umie sobie poradzić ze swoją operacją specjalną. 4 lata już niedługo będą i przez 4 lata nie jest w stanie sobie poradzić ze swoją operacją specjalną. Także no, proponuję, żeby Władimir udał się na jakieś korepetycje do Donalda Trumpa. Niech mu powie, jak to ma wyglądać, żeby osiągnąć sukces. Więc no, ten sukces, jakby nie patrzeć, został osiągnięty. Troszkę naruszył, <laughs> delikatnie naruszył traktaty międzynarodowe. Rada Bezpieczeństwa ONZ nie dała legitymacji do tego, żeby takie coś nastało. Stany Zjednoczone nie były zaatakowane, a mimo to no tutaj na suwerenny kraj najechały, jakby nie patrzeć. Ale jest to sukces dla Donalda Trumpa, jakby nie patrzeć. Także troszkę przykrył swoją nieudolną politykę względem Ukrainy i Rosji. No i ten sukces ma. Więcej sukcesów mu też potrzeba. Zobaczymy, jak będzie z tą Ukrainą dalej. No i skoro ma sukces w Wenezueli, no to chce kolejnych sukcesów. Potrzebuje więcej. No i Money.pl tutaj cytuję Donalda Trumpa, całość tutaj tego źródła z Money.pl również w opisie pod filmem, jakby ktoś się chciał zapoznać. A Donald Trump mówi między innymi: Kolumbia jest bardzo chora i jest rządzona przez człowieka, który lubi produkować Tu w artykule jest napisane wprost. Ja na potrzeby YouTube'a powiem tak. Kolumbia jest bardzo chora i jest zarządzana przez człowieka, który lubi produkować niedozwolone substancje odurzające. Tak to dyplomatycznie zmieniłem trochę, ale wiadomo, o co chodzi, nie? I sprzedawać te substancje Stanom Zjednoczonym. Ale powiem wam, że nie będzie tego robił zbyt długo. No i tu już Znowu retoryka typu, że no wy się zajmujecie tym brzydkim biznesem, podobnie jak Wenezuela, to Kolumbia też będzie musiała zostać gdzieś tam <laughs> wyprostowana, nie? Także są to ewidentne groźby pod adresem Kolumbii. Być może szykuje nam się kolejna interwencja. Donald Trump nic sobie nie robi z oburzenia całego świata. Może nie całego, bo oczywiście ma swoich zwolenników w Izraelu, no ale nic sobie nie robi z Rady Bezpieczeństwa ONZ. No, robi to, co uznał za słuszne, ponieważ tak jak powiedziałem w poprzednim materiale o Wenezueli, że no już nastały inne czasy, teraz rządzi prawo silniejszego, prawo dżungli, zabijać, aby żyć, jak to się ładnie mówi. Także pod pretekstem walki z jakimś tam narkobiznesem Donald Trump może zaatakować Kolumbię. Zobaczymy, czy do tego dojdzie. No jak się nie dogadają, to znowu będą bęcki. Ktoś dostanie bęcki. Donald Trump pytany bezpośrednio o to, czy rozważa operację wojskową na terytorium Kolumbii, odpowiedział krótko. To brzmi dobrze. <laughs> Jak prawdziwy kowboj, prawda? To brzmi dobrze. Icha na koń, jedziemy. Mamy potencjał, mamy siły i środki, jak to się w wojsku ładnie mówi, możemy najechać nawet Kolumbię. A czemu nie? W podobnym tonie wypowiedział się o Meksyku, podkreślając, że kraj ten musi wziąć się w garść, ponieważ obecna skala wpływów karteli narkotykowych zmusza Waszyngton do reakcji. Trump ujawnił, że wielokrotnie oferował prezydentce Meksyku, jakie to jest brzydka nazwa, prezydentka. Prezydent Meksyku, pani Claudia Sheinbaum. Takie jakieś rzymiańskie to <laughs> nazwisko, nie? Sheinbaum? No dobra, niech będzie. Oferował jej wsparcie w postaci amerykańskich wojsk do walki z przestępczością zorganizowaną, jednak dotychczas spotkał się z odmową. Więc tak, Trump ma na celowniku kolejne kraje. Ma na celowniku Kolumbię, ma na celowniku Meksyk, nic sobie nie robi z oburzenia świata na akcję w Wenezueli, nic sobie nie robi z delikatnego oburzenia Chin i Rosji, bo to nie było jakieś, umówmy się, Chiny jakoś specjalnie i Rosja też jakoś specjalnie nie oburzyły się, po prostu czekają, czy dostaną swoją dolę w zamian za to, że Trump sobie na swojej półkuli, w swoich Amerykach będzie robił co chce, będzie robił, ustanawiał porządek, tak jak to zapowiedział wcześniej. Więc mamy potwierdzenie tego, że teraz już obowiązuje prawo silniejszego i prawo dżungli.
Fundamentem dla nowych gróźb <clears throat> Trumpa jest sukces sobotniej operacji w Wenezueli. Ale przypomnijmy sobie jeszcze główny powód ataku Stanów Zjednoczonych na Wenezuelę, bo Donald Trump sam mówił, cytuję: ten kraj jest w ruinie, był fatalnie zarządzany, ropa naftowa płynie po prostu na bardzo niskim poziomie. I Donald Trump chce, żeby płynęła na wyższym poziomie ta ropa w Wenezueli. On chce, żeby oni się bogacili, mało zarabiali. Oni chcą, że Donald Trump jest altruista po prostu i chce, żeby Wenezuelczycy więcej zarabiali na tej ropie. On wszystko im pomoże. Za drobną prowizją oczywiście. Ale zobaczcie, jaki jest honorowy Donald Trump. Mógł wziąć wszystko, a wziął tylko część. <laughs> Część im zostawi z tej ropy. Także no, prawdziwy bohater, prawda? I dalej mówi Donald Trump. Wenezuelczycy powinni mieć większy dochód, <laughs> więcej ropy. Zapewnił przy tym, że amerykańskie koncerny naftowe, które nazwał najlepszymi na świecie, będą mocno zaangażowane w odbudowę tamtejszego sektora wydobywczego. No i rzeczywiście tutaj ma rację z tymi swoimi firmami wydobywczymi, ponieważ mimo że Wenezuela ma największe złoża ropy, to nie wiem, wydobywała tylko 8%, ponieważ ta ropa jest na tyle zanieczyszczona, że rafinacja, no technologia w Wenezueli nie była na tyle, żeby oczyścić tą ropę w 100%, no ale tutaj na pomoc przychodzą przyjaciele ze Stanów Zjednoczonych i oni im pokażą, jak to zrobić, żeby wydobywać więcej, zarabiać więcej i tym sposobem Wenezuela będzie się bogaciła, będzie miała więcej. To będzie kraj mlekiem i miodem płynący. No i przy okazji Ameryka weźmie swoją dolę. No ale to taki mały szczegół, nie ma co roztrząsać takich szczegółów. Mówiąc o Wenezueli, Trump powtórzył, że to USA w praktyce kontrolują obecnie ten kraj i zapewniał, że następczyni Maduro, Delcy Rodriguez, współpracuje z Ameryką. Zagroził przy tym, że w przeciwnym wypadku spotka ją los gorszy niż Maduro. No, Donald Trump zapewnia, że pani Rodriguez współpracuje z Ameryką, ale jakby do niej nie docierało, że ona współpracuje z Ameryką, to powiedział, że jeżeli ta współpraca się nie będzie układała, to spotkają gorszy los niż Maduro. A tylko przypominam, że Maduro został oskarżony, będzie miał proces w Stanach Zjednoczonych i grozi mu minimum 30 lat więzienia do dożywocia. Jaki jest gorszy los od dożywocia? No, koniec życia. Więc wiadomo, czym Donald Trump grozi pani Rodriguez. Informacje tutaj odnośnie Wenezueli przedstawia nam również Business Insider. Jeszcze w sobotę Trump zapewniał, że nowa przywódczyni Wenezueli, nieuznawana formalnie przez USA, co jest ważne, że nie jest uznawana przez Stany Zjednoczone USA, więc mogą rzeczywiście skrócić jej żywot bez problemu. Nie będzie to atak na przywódcę państwa, bo oni nie uznają jej jako przywódcę państwa, więc nie jest przywódcą państwa. Jest samozwańczą, no, następczynią Maduro. Tak można to ładnie powiedzieć. Nieuznawana formalnie przez USA, lecz pełniąca funkcję wiceprezydentki. No znowu piszą brzydko. Funkcję wiceprezydenta. Tak jest ładnie, wiceprezydentka. A tak samo jak co? Minister i co? Ministerka? Jak portmonetka to brzmi, cholera jasna, nie? Ale dobra, no nowomowa, no mamy nową mowę. Spełni żądania USA. Pani prezydent spełni żądania w USA. Powiem tak, jak uważam, że jest bardziej dostojnie, bardziej tak z większym szacunkiem. Uważam, że prezydentka to mówiąc do kogoś, o pani prezydentka idzie. To tak jakbyś mówił pani portmonetka. No nie okazujesz szacunku, a jak mówisz pani prezydent, no to to jest szacunek, tak? No ale dobra, zostawmy tą nowomowę, bo niepotrzebnie tutaj to wplotłem. Albo pani prezydent spełni żądania USA i jest skłonna robić to, co konieczne, by uczynić Wenezuelę ponownie wielką. Niedługo później w telewizyjnym orędziu Rodriguez, czyli pani prezydent Wenezueli, pełniąca obowiązki, wiceprezydent, potępiła amerykańską operację, wezwała do uwolnienia Maduro i zapowiedziała, że nie zgodzi się, by Wenezuela była czyjąkolwiek kolonią. No, czy to jest takie prężenie muskułów na pokaz tylko przed własnym narodem? No być może, zobaczymy, zobaczymy, aczkolwiek wiemy, że Donald Trump jest zdolny do tego, żeby los pani Rodriguez był gorszy niż los pana Maduro. Byłego prezydenta już można powiedzieć. Komentując te słowa w niedzielę, sekretarz stanu USA, czyli te słowa odnośnie tego, że Wenezuela nie pozwoli, by była czyjąkolwiek kolonią. Komentując te słowa w niedzielę, sekretarz stanu USA Marco Rubio mówił, że będzie oceniał wenezuelskie władze po czynach, a nie po słowach. Czyli dał do zrozumienia, że słuchaj dziewczyno, mów sobie do swoich obywateli co chcesz, ale masz z nami współpracować, a jak nie, to I już nie będzie tak wesoło. Zapowiadał też, że dopóki nie zostaną spełnione amerykańskie żądania, między innymi w sprawie wpuszczenia amerykańskich firm do sektora naftowego, no to jest najważniejsze, wpuszczenie amerykańskich firm do sektora naftowego. Nie żeby ludziom żyło się lepiej, nie wprowadzenie demokracji, nie usunięcie despoty i dyktatora, tylko wprowadzenie firm do sektora naftowego, a że tam, czy tam dalej będzie rządził ktoś na wzór Maduro, to już bez znaczenia, aby tylko Amerykanie mogli zarabiać. Zresztą zobaczymy, no zobaczymy, może ludziom też się poprawi. Wpuszczenie amerykańskich firm do sektora naftowego. W mocy pozostanie morska blokada tankowców. Jeżeli nie wpuszczą amerykańskich firm do sektora naftowego, w mocy pozostanie morska blokada tankowców wpływających i wypływających do Wenezueli. Czyli nie będą zarabiać po prostu. Trump groził tymczasem, że jest gotowy przeprowadzić drugą falę ataków przeciwko temu państwu. Czyli jeżeli nie będą współpracować, nie będą zarabiać, pani Rodriguez, los, który ją spotka, będzie gorszy niż prezydenta Maduro. No i jeszcze będzie druga fala ataków. Więc no, propozycja nie do odrzucenia, można powiedzieć. Trump kompletnie nie przejmuje się jakimiś tam radami bezpieczeństwa ONZ. Ojejku, z kim oni w ogóle są tam? Realizuje swój plan. Ale oczywiście temat Grenlandii powraca. Apetyt Donalda Trumpa rośnie i tutaj mamy informację taką. W kontekście bezpieczeństwa narodowego Donald Trump powrócił również do tematu Grenlandii. Choć unikał jednoznacznych deklaracji o terminie ewentualnej aneksji, powtórzył, że Ameryka naprawdę potrzebuje tej wyspy ze względów strategicznych. Naprawdę potrzebuje, to jest bardzo delikatne określenie w ustach Trumpa. Ameryka, no tak dyplomatycznie powiedział, że naprawdę potrzebuje ze względów strategicznych, to jest wręcz żądanie. Zobaczymy, co na to Europa, co na to Dania, jak to się zakończy, bardzo ciekawe. Prezydent w charakterystyczny dla siebie sposób drwił z potencjału obronnego Danii w tym obszarze. Mogę wam powiedzieć, że w celu zwiększenia bezpieczeństwa na Grenlandii Duńczycy sprowadzili jeszcze jeden psi zaprzęg. To powiedział Donald Trump, nie? Twierdzi, że Dania ma taki potencjał odstraszania, taki potencjał militarny, że wprowadzili w tym celu kolejny psi zaprzęg na Grenlandię. No, tak ironizował troszkę. Tak trochę bezczelnie, prawda? No ale no taki jest już nasz <laughs> wódz Apaczów.
Trump argumentuje, że obecność rosyjskich i chińskich jednostek wokół wyspy stanowi zagrożenie, któremu tylko Stany Zjednoczone są w stanie przeciwdziałać, co rzekomo rozumieją również liderzy Unii Europejskiej. Czy Dania również dostanie propozycję nie do odrzucenia? No tak się zapowiada. Czyli na zasadzie takiej: zabierzemy wam Grenlandię, żeby was chronić przed Rosją i Chinami. A jak wy po dobroci nie oddacie, no to wasze psie zaprzęgi legną w gruzach. Dlaczego Grenlandia jest tak ważna dla Stanów Zjednoczonych? To warto sobie powtórzyć. Surowce, metale ziem rzadkich, nowe szlaki handlowe, presja na Chiny i Rosję, kontrola i utrzymanie porządku w tym regionie, kontrola militarna, między innymi monitorowanie i kontrola okrętów podwodnych rosyjskich, które w tamtym obszarze pracują. No a przede wszystkim jest to temat związany z systemami obronnymi, ale również systemami ataku, bo chodzi o wczesne ostrzeganie przed atakiem Rosji na Stany Zjednoczone, no i ewentualnym atakiem Stanów Zjednoczonych na Rosję. I teraz wytłumaczmy sobie dlaczego, albo powtórzmy, bo warto to sobie też powtórzyć. Większość ludzi ma przed oczami mapę świata, że po jednej stronie jest Rosja, po drugiej Ameryka. I większość ludzi sobie wyobraża, że no kurde, żeby Amerykanie tam strzelili sobie w Rosję, to muszą iść przez całą Europę, przez cały Atlantyk, ta rakietka musi lecieć i te rakiety tak ponad Europą niby mają latać, nie? No nie, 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 nie. Wyjaśnijmy sobie może to na przykładzie. Dzisiaj sobie wziąłem na potrzeby taki mały globusik, bo uwaga, Ziemia nie jest płaska. Tak, to tak dla tych wszystkich, którzy twierdzą, że nie płacą podatków, dla tych, którzy twierdzą, że oni tam węgla nie potrzebują, bo grzeją kaloryferami, i dla tych, którzy twierdzą, że Ziemia jest płaska, to o, niesamowite, takie coś mamy. Ziemia jest okrągła. I uwaga, rzeczywiście Ameryka jest bardzo oddalona od Stanów Zjednoczonych. Popatrzcie, tu mamy te United States of the Americas. I popatrzcie, druga taka daleka odległość na drugiej półkuli południowej, dopiero mamy Rosję, nie? Dopiero tutaj. Wiem, mały globus, ale większego nie miałem na dzisiejsze potrzeby. Muszę zakupić większy. Ale uwaga. Teraz sobie zmieńmy trochę perspektywę, bo tak jak wiemy, jak się dowiedzieli pewnie niektórzy teraz, że Ziemia nie jest płaska. Gdzie tu mam taki mały ten globus, że ja sam nie widzę, o co tu chodzi. Zmieńmy perspektywę. Tu jest Americano, po drugiej stronie jest Rosjano, A my robimy hyc i mamy niespodziankę. I mamy tak, tu jest Americano, a tu mamy Rosjano. Zobaczcie, jaka niedaleka odległość, prawda? A tu mamy Grenlandino, Grenlandię, tu Americano, a tu mamy Alasko. O kurde, ktoś do mnie... No, bez znaczenia. Tu mamy Americano, tu mamy Kanado, tu jest Alasko, tu jest Grenlandio, a tu jest Rosjano. I popatrzcie, jaki ładny atak z Grenlandio i Alasko na Americano. Raz, dwa, Rosja. A tu w ogóle to i mają takie Alasko i Rosjano, to najbliżsi sąsiedzi tutaj z tej strony. <laughs> Tam, gdzie się mapa płaska kończy, nie? Jak sobie rozłożycie mapę świata, to po jednej stronie macie... I oni są tak daleko, a jak ją złożycie w pół, no to oni są najbliższymi sąsiadami. Amerykanie i Rosjanie. Cieszę się, że niektórych mogłem oświecić taką sytuacją. Więc te rakiety, uwaga, tak jak samoloty z Americano do Rosjano, nie lecą sobie przez Europę i naokoło, tylko i lecą sobie tak. Tak samo rakiety też będą leciały sobie o tu. Przez górę będą leciały, nie? Potencjalne rakiety. Dlatego ta Grenlandia jest taka ważna. Dobra. I tyle, jeżeli chodzi o Grenlandię. Mamy również reakcję Kolumbii na potencjalny atak na Wenezuelę. Nie na potencjalny, no ten atak już był, tak? Reakcja Kolumbii jest taka, że opisuje nam to fakt.pl i tutaj mamy Kolumbię, która na granicę wysłała 30 tysięcy żołnierzy. No. Po sobotnim ataku wojsk USA i aresztowaniu w Caracas prezydenta Nicolasa Maduro, który ma stanąć przed amerykańskim sądem, Kolumbia rozmieściła ponad 30 tysięcy żołnierzy na granicy z Wenezuelą, poinformowały media. Jak poinformował w rozmowie z telewizją CNN minister obrony Kolumbii Pedro Arnulfo Sanchez, do niedzielnego popołudnia kolumbijska armia zwiększyła liczebność posterunków w miejscach dużej aktywności paramilitarnych grup powiązanych z przemytem substancji niedozwolonych, takich jak LF, ELN i Tren de Grauga i Tren de Aragua. Dodał, że głównym powodem wzmocnienia sił na granicy jest zmiana sytuacji politycznej w Wenezueli w następstwie zbrojnej interwencji USA.
A teraz jak się ktoś zapyta, po co jest nóż, to tak na koniec już, nie? Jakby nigdy nie pokazujemy paluchem na mapie, nie? Tego to w wojsku można się nauczyć, tylko ewentualnie długopisikiem albo punktowo nożykiem. Ciach, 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 ciach i wtedy wiemy, gdzie jest Americano, gdzie Grenlandino, gdzie jest Kanado i inne nowoczesne i jakże demokratyczne państwa. Prawda? Dobra, tyle jeżeli chodzi o dzisiejszy temat. Na koniec dajcie kciuk w górę, komentarz taktyczny, zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie materiał, a jeżeli ktoś ma ochotę wesprzeć rozwój kanału, to przypominam, w opisie pod filmem macie różne opcje wsparcia, a wszystkim wspierającym, oglądającym i nie przewijającym reklam serdecznie dziękuję. Na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki, cześć i czołem.